Dzień dobry, Aleksandra Irla, SOS Rozwód. Naszym gościem jest dziś dr Tomasz Antoszek, prawnik, psycholog, mediator cywilny i gospodarczy, kierownik Katedry Prawa Prywatnego Wydziału Psychologii i Prawa Uniwersytetu SWPS, trener w zakresie rozwiązywania konfliktów, mediacji, negocjacji, prywatnie mąż i ojciec pięciorga dzieci. Panie doktorze, wychowując dzieci często myślimy o tym, jak je wychować do sukcesu zawodowego. Nie zawsze myślimy też o tym, jak je wychować do tego, żeby w przyszłości umiały budować dobrą, mocną rodzinę, dobry, mocny związek. Proszę powiedzieć, co uwzględnić, wychowując nasze dzieci, żeby ułatwić im to, żeby za jakiś czas one umiały zbudować dobry, szczęśliwy związek.
Spośród wielu rzeczy, które należałoby uwzględnić, chciałbym powiedzieć o jednej. O wychowaniu do komunikacji. Do dobrej, skutecznej komunikacji z drugą stroną, to znaczy z partnerem, z partnerką, z mężem, żoną, w tym sensie, żeby już od tego momentu, gdy rozpoczynają się pierwsze zauroczenia miłości, żeby umieć się komunikować poprzez ten moment, kiedy potem właśnie jest ślub i potem jest małżeństwo i potem jest rodzina i są dzieci, żeby cały czas mieć w głowie to, że kluczem do trwałości relacji jest komunikacja. I to jest takie moje doświadczenie zawodowe, no o tym oczywiście też można poczytać różne badania, ale to jest najważniejsze. To znaczy osoby mogą się bardzo różnić, osoby mogą mieć nawet różne wartości, ale jeżeli potrafią o tym wszystkim rozmawiać ze sobą, jeżeli potrafią się komunikować, jeżeli każda strona jest gotowa i ma przestrzeń na to, żeby opowiedzieć o swoich potrzebach, o swoich interesach, wysłuchać drugiej strony w sposób empatyczny i potem szukać wspólnie rozwiązania, to naprawdę da się znaleźć rozwiązanie w każdej sytuacji. Jak to robić? Jak to robić? To znaczy jak wychowywać do tej komunikacji? No, tu chyba uczyć najbardziej przez naśladownictwo, to znaczy dzieci nas bardzo obserwują.
Tak, jak tego uczyć dzieci?
Zwracam uwagę na ten aspekt, ponieważ ostatnio jakoś tak sfokusowała się moja uwaga na takie bardzo przykre sytuacje społeczne, gdzie w sklepie, w jakichś parkach zabaw, rozrywek, gdzie widzę rodziców, którzy w harmidrze rozrywki, zakupów i tak dalej komunikują się ze sobą w sposób niezwykle nieefektywny, niekonstruktywny, a tego wszystkiego słuchają dzieci. Te dzieci tego słuchają, nawet jak nie pokazują, że słuchają tego. Idą, są czy w telefonie, czy gdzieś myślami. Często to są trudne sytuacje takie emocjonalne, gdzie wręcz aż to woła o pomstę do nieba, w jaki sposób ludzie się do siebie odzywają, ludzie, którzy tworzą związek ze sobą, którzy są ojcem, matką dla dziecka, które patrzy na nie, a ojciec na przykład albo matka wobec ojca wymawia takie zdania, które są wręcz obraźliwe, które są pogardliwe, które pokazują jakiś rodzaj jadu, nienawiści. To wszystko dziecko obserwuje. Już Bandura, psycholog społeczny, powiedział o tym właśnie, że to modelowanie jest kluczowe, że my uczymy się poprzez naśladowanie. No i teraz jak dziecko patrzy na taki sposób komunikacji, to ono chcąc, nie chcąc, będzie podobnie się zachowywać w przyszłości, ono sobie może nawet z tego sprawy nie zdawać.
Będzie jakby nasiąkało tym.
Taki psycholog z Uniwersytetu w Zurychu podkreślił, że to naśladownictwo To, że dzieci nas naśladują, ono nie tylko sprawia, że nam jest łatwiej się czegoś nauczyć, ale to też tworzy poczucie przynależności. No i kto jest ważniejszy dla dziecka, jak nie rodzic? Rodzic jest najważniejszy, on jest wzorem, on jest modelem. Jeżeli właśnie my będziemy taki sposób komunikacji pokazywać, to potem nie dziwmy się, że nasze dzieci będą tworzyć podobne związki. Oczywiście ta komunikacja się potem przekłada na wszystko, na dobrostan psychiczny, na trwałość relacji, na to, że ludzie mają ochotę po prostu być ze sobą. To jest potem już takie domino, więc zastanówmy się i zacznijmy pracę nad tym, w jaki sposób my się komunikujemy z drugą stroną w naszej rodzinie, w naszym związku, bo dzieci na to patrzą i dzieci będą widziały, czy my jesteśmy dla siebie od takich prostych rzeczy jak serdeczność, tak, ale poprzez właśnie umiejętne rozwiązywanie trudnych sytuacji. No, tym się zajmuje mediator, ale no to już jest kwestia techniki i szczegółów. Także do tego zachęcam, wychowanie do komunikacji.
Dziękuję.
Dziękuję.